Yy, siema, siema, tutaj Polish Gamer, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Yy, dzisiaj zrobimy sobie, o... Jak widzicie, tutaj dołączyli do, do mojego klanu. Yy, Okej. Okay. Tutaj dołączyli. Yy, dobra, dzisiaj po prostu zrobimy sobie misję pokonaj dziewięciu z Piper. I potem sobie pogramy Colette i poczekajcie, widzimy się tylko po cięciu. Czekajcie. Dobra, witam was po cięciu. Gramy sobie teraz Powerplaya, czyli Igrzyska Mocy właśnie Piperką, bo musimy tutaj zabijać. My się, oby się udało nam zabić w tej grze dziewięć. Co ten El Primo zrobił?
Oh my stars.
Co ten El Primo zrobił? Czy on, on znowu chce strzelić na samobuja? No niestety. Chce to zrobić. Ale my mu na to nie pozwolimy. Dobra, może tą strzeli zabijemy? Oj, jaj, panka. Ej, dobra, podam już mu piłkę. On, on się tam wraca. Dobrze, Pamka wzięła piłkę, bardzo dobrze. Ej, ale niestety ta gierka już jest przegrana, bo ten Primo, jak widzicie, ej, po prostu musi, nie wiem czemu yy, strzelać w ogóle, dobra, tam postrzel. Ej, może zabijemy tego Primo. No i zobaczcie, no. Ej, zobaczcie, jakiego trafiłem debila. Ej, dobra, nie gramy tego, po prostu sobie pójdziemy na, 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 na duo pozabijać. Ej, tak, musimy zabić dziewięciu. I potem sobie pogramy po prostu w gierki na Colette. Ej, dobra, mamy w teamie Broka. Ej, czyli bardzo to też dobra, to jest ta dobra. Ej, ten Brok nam pomógł zniszczyć tą skrzynkę. Ej, idzie Poco. I, idzie Poco z Brokiem, dobra, tam, ale dostał. Dobra, leży. Ten Brok już tego Poco na pewno zabije. Dobra, tam rozwaliłem tą skrzynkę. Dobra, tam jest Mortis, Dynamike. Uciekł Dynamike chyba. Dobra, Dynamike leży. Daryl, wjeżdża Daryl. Dobra, ja, jak widzicie, dziękuję, dobra, tam jest Dynamike, Dynamike, dobra, chyba nasz Brock, nasz Brock zabił, może jeszcze powalczymy o wina z tym Brockiem. Dobra, tam jest Mortis. Nie, zobaczcie, jest, on chyba będzie miał soczek. Dobra, ja już ma ten soczek Nita. Dobra, ale ja już się zrespiłem, czyli mamy szansę. Gadżet.
Yy, chcę tylko zabić. Yy, dobra, tam jest ta Nita, dobra, ten Brock chyba już się z nią rozprawi. Yy, dobra, Nita ma już chyba ring. Tak. Yy, dobra, ale ten chyba Mortis właśnie sobie poszedł. Gdzie jest ten Mortis? Gdzie jest ten Mortis? Dobra, mamy wina, akurat zabija właśnie teraz wina i właśnie się Nitę. Nita gdzieś tam, nie da się. Jak widzicie, się strzelam, dobra, tam jest Mortis. No i niestety tutaj zginąłem. Jest sam Brock, ale ma trzynaście cubesów, więc mamy easy wina. No jak widzicie, ta Nita się już poddała, ale ten Mortis jeszcze będzie walczył. No. Widzicie. Widzicie. Nie komentuję, co zrobił ten Brock. Jak zobaczcie, znowu nie mamy w sklepie srebrnej Piperki, tylko y, mamy srebrną szelkę, której też nie będę kupywać, bo y, do Shelly to mam dwa skiny, y, więc y, właśnie nie będę kupować tego skina, bo do Shelly mam P S G Shelly i rozbójniczkę, więc nie będę kupywać. Y, w ogóle słuchajcie, ja mam wszystkie gadżety w Brawl Stars. Y, tak, słuchajcie, mam wszystkie gadżety, yy, zostało mi jeszcze dwanaście Star Powerów do wymaksowania całego konta. Yy, no znaczy, no tam wiecie, yy, gadżet do Colette mi brakuje i ten Star Power do Colette. Yy, do Colette będą dwa gadżety, dwa Star Powery, czyli brakuje mi dwóch gadżetów i czternastu Star Powerów do wymaksowania konta. Yy, aj, aj, myślę, że ten ta Tara dostanie. O, jak wiecie, porobiła tam tą Penny, może teraz ja ją porobię. Yy, dobra, porobiłem tą Tarę. Yy, wiecie, bardzo yy, ładnego dostała szybika, nie wiem co ta nasza Shelly tam odwala. Oj, oj, tam ta Shelka, dobra, Piperka. Yy, oj, oj, musimy uważać, dobra, Shelka. No i niestety yy, przegraliśmy tam, ta nasza Shelka. Yy, tak jakby przez nią w sumie zginąłem, no bo popchnęła tamte pociski w tej, yy, bo Jessie pociski po prostu w nią trafiły i się odbiły do mnie, a ja mam oczywiście nie tylko ogień. Oj, oj, tam ten Jessie, dobra, tam. Dobra, żyje. Barley leży. Yy, dobra, wywalczyłem dla nas trzecie miejsce, zabijając tego Barleya. Yy, dobra, będzie zero pucharów, ale chociaż yy, mamy yy, jednego chyba killa. Nie, dwa kile, jeszcze cztery kile. Yy, albo spróbujemy sobie to zrobić właśnie na yy, hot zone, nie wiem. Dobra, zagramy Gem Graba. Yy, zagramy Gem Graba yy, i spróbujemy zabić na nim cztery osoby. Mamy Kruka i Jessie.
Ja prawie zawsze jak mam kruka w teamie, to przegrywam. Zobaczymy, czy tak się stanie znowu i teraz. Dobra, pie... Nie, jak widzicie, kruk mi... Ej, dobra, teraz ja zabiłem. Dobra, tam ta Jessie. Ej, dobra, dostała. Ej, dobra, jeszcze chyba tylko jeden. Ej, dobra, tam ej, po prostu rozwal to ja nie będę zbierał gemów. Oj, oj. Bym wpadł tam na wagonik, dobra, spoko. Lub, dobra. Ej, chyba mam questa, ale dla y, bezpieczeństwa sobie zabijemy jeszcze tą Piperkę. Ajaj, może dostanie? Nie, tam uleczył Poco. Dobra, trzymamy sobie ten gadżet. O, dobra, ul. Ej, dobra, mamy questa skończonego. Jak widzicie, bardzo tutaj dużo osób nawet zabijamy. Ej, dobra, teraz, dobra. Oj, oj, tutaj trzeba będzie bejtować tą Piperkę. Padłem na wagonik, bo akurat tam wyjeżdżał. I dobra, ale ja tutaj nawet mogę przegrać, po prostu chcę wykonać sobie tego właśnie oto questa. No i jak mówiłem, gry z krukiem są bardzo często u mnie przegrane. Chociaż w sumie jeszcze nawet jeszcze nie przegrałem. Oj, wszystko w rękach tej Jessie. Zabiła, ona też ginie. Teraz wszystko w rękach tego kruka. Co on zrobi? Wziął te gemy i przeżył. Zobaczcie, kruk przeżył. Mamy siedem gemów, jak widzicie, dzięki temu krukowi. Dobra, ten Poco tam ma te gemy, dobra, ten kruk. Dobra, tam go muszę chronić. Yy, dobra, teraz my mamy przewagę, bo ja tutaj stoję i po prostu... Oj, oj, teraz straciliśmy dwa gemy. Mamy ich osiem. Yy, jest osiem do ośmiu, to będzie zacięta walka. Co oni zrobili? Zobaczcie. Yy, dobra, jeszcze mam szans, bo stoi tutaj wieżyczka. Yy, zobaczymy, może jeszcze tam spróbujemy troszeczkę tej Poco. Yy, no mówiłem, wszystkie gierki jak zawsze z krukiem przegrane, chociaż zrobiłem quest. To się liczy, zrobiłem questa.
I'm sugar and spice.
Yy, dobra, yy, zagramy teraz sobie może... A zagrajmy sobie jeszcze te dwie gierki. Yy, właśnie zagrajmy sobie może je... Yy, albo nie, zagrajmy sobie z Zadymem Mortisem, potem oczywiście też będą gierki Colette. Yy, tak, na pewno będą jeszcze gierki Colette. Yy, dobra, lecimy. Yy, mamy B i mamy jeszcze yy, Gale'a, no Gale'a. Yy, jak widzicie, tam jest chyba Surge jest na pierwszym levelu, dobra. Spike, niech on tylko właśnie tylko.
Zabiję. Dobra, teraz po prostu strzelam tego Gale'a, dobra, leży. Ge- Co ten Gale zrobił? Co on robi? Yy, nienawidzę takich osób, które trickshotują. Dobra, on teraz pewnie zabije tym ultem, dobra. Teraz sobie wejdziemy tam do bramki. Yy, tak, wiem, powiedziałem, nienawidzę takich osób, które trickshotują, ale sam trickshotuję. Yy, Mortisem. Dobra. Mamy. Yy, mamy gola i mamy już Mortisa na dwudziestej trzeciej randze. Zagramy sobie dalej z tą B. Yy, oby B się zgodziła, bo lubię grać z B. No niestety nie. Zobaczymy, może da nam kolejną B. Lubię też Kiełka i mister P w teamie. Serge'a. No Surge, Pamka nie jest najgorzej. Yy, tylko że ta Pamka tam nie ma Star Powera. Yy, M jest strasznie wkurzająca. Niestety mister Morty. Dobra. Yy, Pamka. By było dobrze, jakby tam zabiła tego Mortisa. Dobra, ja już to chyba strzeliłem, nie wiem. Yy, dobra, tam wjadę i zginąłem. <clears throat> Niestety zginąłem, ale y, oni mają piłkę, y, jak widzicie. Y, tam oni mają właśnie tą piłkę. Dobra, lecimy. Niestety chyba nawet ulta. Y, chyba mam jeszcze jeden strzał do ulta, nie wiem. Y, zobaczymy. Y, właśnie, dobra, respimy się. No, dwa strzały chyba. Y, dobra, teraz możemy sobie wjeżdżać tam Bibi. Y, mam ulta. Y, dobra, tam chyba wszystkich trzech trafiłem tym ultem. Y, czyli, nie wiem, może dwa strzały do ulta. Dobra, Mortis. No, niestety. Mój błąd. I przegrywamy jeden do zera. Widzicie, Surge tam właśnie dobra, biorę piłkę. Ajajaj, ta Bibi mnie tam ładnie popchnęła na tą piłkę. Jakby był otwarty murek, to bym oczywiście to strzelił. Dobra. I znowu ja zwaliłem. Zobaczcie, znowu ja zwaliłem. No niestety. Dobra, odrobimy sobie tego Mortisa i już lecimy do gierki, do G, no właśnie, do gierki z Colette. Dobra, znowu mamy Kruka. I czy to będzie znowu przegrana? Nie wiem, dobra, oni mają Primo, Franka i Mortisa, więc to według mnie powinna być właśnie, to już powinien być win, mamy gola. I dobra, to ten Colt właśnie rozwalił i murek, czyli po prostu sobie polecę po piłkę. Mortis. Czy on przytrzymuje?
Dobra, tu robimy sobie tak, tego skrzynka. Yy, ale pięknie porobiłem ultem. Dobra, oj, oj, oj. Yy, dobra, ja bym chciał sobie naładować ulta i spróbować jak, jakiś trickshot właśnie. Dobra, ulta. Yy, mam kolejnego ulta, ale chyba Kruk to strzeli. No, znaczy mamy wina z Krukiem, mamy wina z Krukiem. Yy, I to nawet takim ogarniętym. Zagram, jak oni się zgodzą, to gramy jeszcze raz. Zobaczymy. Yy, nie zgodzili się, czyli po prostu bierzemy już sobie Colette. Yy, dobra, i lecimy. Yy, dobra, tam mamy Karla, postaramy się go zabić. Dobra, tam, dobra, ten Karl. Yy, dobra, on rzuca w tą skrzynkę. Yy, dobra, yy, mamy Cuba. I ten Karl to jest już nasz kill. Yy, dobra, jak widzicie, yy, już jest siódmy zadymiarz. O, w ogóle yy, dzisiaj dostałem emotkę do Colette yy, za trzydziesty, chyba pierwszy stopień. Yy, o, właśnie taką, zobaczcie, zła Colette. Dobra, ten El Primo, o, trafił mnie ultem. Yy, dobra, dostał tam ten Colt, chyba zginie. Um, albo dobra, pójdę sobie na tamtą skrzynkę. Yy, mamy soczek. Pójdziemy sobie tam na tamtego, albo poczekamy sobie tutaj, niech ktoś tam przyjdzie po ten soczek. Yy, dobra, mam już soczek kolejny, tutaj chyba jest ten Colt. Nie, tutaj go nie ma. Yy, musiał pójść gdzieś na dół. Może tam? Yy, tam ktoś jest na środku. Yy, tam jest ten Colt, więc yy, idziemy tam, yy, nie popuścimy mu i mamy wina. Yy, mamy wina pierwszego. Yy, spróbujemy sobie wbić Colette w tym odcinku na dziesiąty rank. Yy, tak. Yy, dobra, tam jest Gale, jak widzicie, mamy tutaj dużo cubesów i zobaczcie, że te power cubesy teraz już mają mało H P, zobaczcie. Kiedyś miało sześć tysięcy, a teraz mają cztery tysiące pięćset. Właśnie jest Gale. Ej, dobra, on jest chyba skrzynką, ale chyba będziemy go mogli odbijać. Nie wiem, o, o trzy H P. Yy, dobra, Bibi. Ajaj, siódme miejsce, minus jeden chyba. Yy, nie zero, ale tamta Colette miała Star Power. Niestety.
Ej, dobra, lecimy z kolejną gierką, tam jest spoko. Oj, i zobaczcie, teraz Power Cube mają pięć tysięcy. I zobaczcie, że te H P się po prostu zmienia. Ej, dobra, się bije Shelly z Nitą. Ej, ja bym chętnie pomógł tej Nicie, bo Shelka to cięższy przeciwnik, dobra. Yy, mamy już cztery Power Cubesy, bo tego sobie na luzie zniszczymy. Dobra, mamy cztery. Fajnie się nawet ten odcinek tej Colette. Yy, dobra, czterech zadymiarzy. Dobra, ten osiem bit chyba zginie w tej wieżyczki. Yy, dobra, idziemy tamtego, ej, zabić tamtego osiem bita. Chyba, że on zabije nas. Oj, oj, wjeżdżam. Leży. Yy, dobra, walić już tamtego cuba. Już i tak wygrałem, bo nawet trochę tak ten Dynamike. Yy, że po prostu sobie stoimy właśnie. I lecimy z gierką o dziesiątą rangę. Musimy zająć przynajmniej drugie miejsce. Nie, nawet trzecie. Yy, możemy zająć trzecie, żeby była dziesiąta ranga, yy, bo na takich niskich pucharach za trzecie yy, dostaje się właśnie siedem pucharów. Yy, tak, dobra, tutaj jest Sprout, dobra. Sobie mamy tutaj Dobra, ojoj. Ojoj, czy to zbejtować? No niestety tego już nie było szans zbejtować, ale ten kiełek zginie. No i dobrze. Yy, zostałem pomszczony. Yy, albo dobra, słuchajcie, zagramy sobie w Hodzona. Yy, teraz to będzie właśnie gierka o dziesiątą yy, rangę na Colette. Yy, dobra, mamy B i Penny. O, zobaczcie, że są trzy strefy. Lecimy. Dobra, wyczyściliśmy wszystkich. Dobra, to Bisu i tutaj będziemy sobie pójdziemy tamtą strefę.
Best moment of my life!
Ej, dobra, przejmujemy tą strefę, oni tylko jedną, chociaż ja bym wolał iść tamtą, iść sobie strefę. Ojej. Dobra, leży tam. Ej, dobra. Najpierw przejmijmy sobie na luzie tą środkową. Ej, mamy tą, tą środkową i zaraz już będziemy właśnie mieli tą. Ej, więc ja sobie teraz po prostu na spokojnie poomijam.
Barley. Właśnie Colette to jest naprawdę bardzo dobra postać. To Penny myślę, że ta wieżyczka będzie strefę przyjmować. Właśnie niestety tak nie jest dobra, wjeżdżamy sobie tak. Mamy kolejną strefę, teraz wystarczy nam tylko przejąć tamtą. Dobra, więc lecimy. Yy, oni też tam coś przejmują, ale my już mamy przewagę. Yy, dobra, zrobimy sobie tak. Yy, no i po prostu już sobie tutaj będę tak ciągle stał. Dobra, tam jest ten Barley, tak. Yy, dobra, ominąłem też ulta. Yy, ten ult Colette jest naprawdę bardzo przydatny i mamy wina. Jeszcze może sobie dalej naładować ultem. Zobaczcie, Penny przejmuje naszą strefę i wygraliśmy. Tak. Mamy ją na dziesiątej randze, ale żeby nie było tak, że po prostu ta dziesiąta było widać, że mam tą dziesiątą, to zagramy sobie jeszcze raz zadymkę i będziemy powoli kończyli ten właśnie odcinek. Dobra, ostatnia gierka i kończymy ten odcinek. Dobra, mamy Maxa i Gina. Dobra, lecimy. Dobra, tam jest właśnie ta Colette. Dobra, Barley leży. Dobra, spróbujemy sobie tamtą właśnie Colette poobijać. Oj, oj. Dobra, tamten ma tutaj speeda temu Ginowi. Oj, oj, z tym Maxem, zobaczcie, ładnie robi Barley. I mamy gola. jeden do zera prowadzimy właśnie po golu tego Maxa. Dobra, ten Colette podjeżdża. Oj, oj, zginąłem. Ale chyba ten, ten Max trafi? Nie, nie trafił, bo zginął. I dobra, zobaczymy, może ten, ten Gene coś zrobi. Dobra, tam już próbuję zabić tego Barleya, zabiłem. Tam ta Colette, dobra. Dobra, tam ten Max nasz zabił. Gene na piłkę, zobaczymy, co zrobi. Jak widzicie, wycofał się i... Dobra. Niech on mi teraz poda. Nie, nic nie zrobię. Nic bym nie zrobił. Dobra, nasz Max tutaj się zrespił. I dobra, zabił tutaj. Dobra, teraz już, kurde. Nie dał mi właśnie tego speeda. Dobra, teraz po prostu ja wjeżdżam właśnie sobie o tak. I Tak. O, zobaczymy. Teamuję się z nią, może ona mi wycofa tę piłkę. Zobacz. I tak właśnie to się robi. Kręci się przy yy, jakimś innym zawodniku i tak właśnie oddają ci wina. Yy, dobra.
You and I'm gonna
Yy, zapraszam was jeszcze do mojego klanu Polish Gamer Ty. Yy, tak. Yy, yy, przyjmuję od zera pucharów, każdego dodaję do znajomych. Zobaczcie, każdego tutaj właśnie mam znajomych. Tutaj jeszcze mam yy, wysłano zaproszenie do znajomych. Yy, on po prostu musi przyjąć, yy, więc jeśli to oglądasz, to przyjmij właśnie to. Dobra. Yy, więc to na tyle z tego odcinka. Yy, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.